To już od lat jest obserwowany trend. Okres czwartego kwartału to okres wzmożonego popytu na pożyczki gotówkowe, zarówno w bankach, jak i w sektorze pozabankowym. Myślę, że wszyscy to obserwujemy poprzez choćby reklamy telewizyjne. Tych reklam pożyczki gotówkowej na święta jest coraz więcej. Co ciekawe, 69% Polaków według naszych badań i barometru przeprowadzonego przez Providenta deklaruje, że wydajemy za dużo na święta. Jednocześnie 14% Polaków, to jest bardzo duża grupa, taką pożyczkę w okresie świątecznym rozważa. Święta są dla nas szczególnym okresem, są okresem spełniania marzeń i my te marzenia poprzez większą uroczystość, a to wiąże się z większymi wydatkami, chcemy podkreślać. Przede wszystkim jak patrzymy na te oferty pożyczek, to bardzo dużo widzimy ofert kuszących nas za 0 złotych, od ręki, bardzo łatwych. Ten przekaz reklamowy jest infantylny, że wzięcie pożyczki jest czymś fajnym, że wzięcie pożyczki jest czymś ciekawym. Pamiętajmy, że pożyczanie pieniędzy nigdy nie jest niczym fajnym ani niczym ciekawym. To jest poważne zobowiązanie i tak do tego należy podejść. Samo pożyczenie pieniędzy nie zapewni nam sukcesu. Zapewni nam natomiast to, że będziemy musieli te pieniądze oddać, więc warto pożyczyć w sposób odpowiedzialny, czyli taki, który rozważy, czy będziemy w stanie tą kwotę oddać, ile faktycznie nas będzie kosztowała ta pożyczka, no bo nikt z nas nie jest nierozsądny. Wszyscy wiemy, że pieniędzy za 0 złotych się nie pożycza, bo wtedy taka firma na tym nie zarabia. Więc z jakiegoś powodu ta oferta za zero kusi, ale musi mieć jakieś drugie dno. Bardzo ciężko odnieść się do tego, czym jest darmowa pożyczka i czy faktycznie jest ona darmowa. Bardzo często diabeł tkwi w szczegółach. Jednego bądźmy natomiast pewni. Firmy pożyczają pieniądze po to, żeby na tym zarabiać. Więc jeżeli ktoś pożycza nam za 0 złotych, powinniśmy być, myślę, szczególnie uważni w tym okresie, bo to oznacza, że coś za tym stoi. Albo firma chce przyciągnąć nas i będzie chciała nam później proponować jakąś drugą ofertę, albo ta pożyczka tak naprawdę nie jest za 0 złotych i będzie się wiązała z kilkoma dodatkowymi kosztami, o których w przekazie reklamowym mówić jest po prostu niewygodnie.
Za darmo, okazja, coś w promocji, od razu jest wow, bardzo pozytywne emocje i już chcemy z tego skorzystać. Niestety to poczucie szczęścia jest tak silne, że zagłusza zdrowy rozsądek i nie doczytujemy, że to jest pozornie za darmo, że ta promocja wcale nie jest dla nas korzystna. Chcemy skorzystać z okazji i poddajemy się pozytywnym emocjom, a przestajemy myśleć o konsekwencjach.